W 5 dni zapłaciłem 2 mandaty, dzień po dniu, za złe parkowanie, bo tym cholerstwem nie da się <laughs> zaparkować. Cześć, zaczynamy do dechy.
Marcin Klimkowski?
Michał Gąsiorowski, zaczynamy od petardy. Słuchajcie, piwo Cybertrucka, czyli piwo Tesli. Elon Musk poinformował i właściwie już można kupować, i to nie tylko w Stanach Zjednoczonych, takie 3 paki piwa, Cyberpiwa, Cyberbeer, jak to się nazywa, Klimciu?
Gigabir.
Gigabeer jest do kupienia. Kosztuje niemało, bo ponad 400 zł w przeliczeniu, ale nie uwierzycie, z czego to robią. Z cyberchmielu.
Tak, to jest rzecz, która w Tesli ma już swoją jakąś tradycję. Związali się z niemieckim browarem po to, żeby zrobić to piwo. Przede wszystkim według mnie najlepiej wygląda butelka. Ja nie wiem, jak to piwo smakuje, ale butelka wygląda bardzo teslowo.
A! No to jest butelka, która wygląda jak Cybertruck, czyli po prostu takie mocne cięcia, kształty, świeci w ciemności. Total.
Cyberchmiel, co to znaczy? No coś, co ma posmak, już czytam, cytrusów, bergamotki i słodkich owoców. Cena jest zaporowa, ale jeżeli to się sprzeda tak, jak sprzedawała się tequila od Tesli, no to znowu Elon Musk zarobi, bo tequila kosztowała $250. To jest dużo jak na tequilę. Była taka sytuacja, że Elon Musk napisał na Twitterze, że Tesla bankrutuje, to było z okazji 1 kwietnia i że przekłada jakby środki na produkcję tequili. No i wszyscy zareagowali bardzo pozytywnie i Elon Musk postanowił zrobić tą tequilę. I Tesla się nazywa.
Tesla Killa. Tak to się nazywało. Słuchajcie, co wy na to, żebyśmy zrobili radiowe wino, takie z radio winogrona, specjalne i jedyne w swoim rodzaju, i odpalamy taką małą piwniczkę radiowina.
Jak... No to może być Primitivo? Jest taki szczep chyba z Chorwacji, no to by było dobre.
Jest, oczywiście.
Primitivo, jak słyszę, co rozmawiamy.
Dobra, dobra.
Ale jeżeli już jesteśmy przy produkcji rzeczy, które nie są związane z biznesem tym podstawowym, czyli w przypadku Tesli jednak z samochodami elektrycznymi, to okazuje się, że jest wielu producentów, którzy produkują rzeczy właśnie niezwiązane z ich podstawową działalnością. Wyobraźcie sobie, że można kupić na przykład miód produkcji Rolls-Royce'a. Jest sygnowany przez Rolls-Royce'a, na dachu fabryki są ule i można sobie po prostu ten miód kupić, jeżeli jest obrodzi.
Doprecyzuję, że pasieki Rolls-Royce'a są usytuowane w specjalnych miejscach, gdzie po pierwsze mają puszczaną muzykę Beethovena, a po drugie pszczółki są czesane specjalnymi grzebykami. Nie no, żartuję, dobra.
No to aż tak dobrze nie jest, ale dobrze jest z kolei na przykład z Volkswagenem, który produkuje pod swoim znakiem Volkswagen kiełbaski, takie bardzo dobre kiełbaski.
<laughs>
Zaczęło się od tego, że...
A skąd wiesz, że bardzo dobre?
Abo jadłem.
A, dobra.
Tak. Zaczęło się od tego, że te kiełbaski były produkowane przez fabrykę w Wolfsburgu, na zlecenie fabryki w Wolfsburgu, ponieważ tam pracuje kilkadziesiąt tysięcy osób, ale tak zasmakowały i zarządowi, i robotnikom, i wszystkim pracownikom, że są też w ofercie w Niemczech.
Chciałem powiedzieć, że Alpina, nie, tak, Alpina właśnie, nie Alpine, produkuje też wino i to od lat 90. i sobie całkiem nieźle na tym winie zarabiają. Mam na myśli tę Alpinę, która jest związana z BMW i tam doszło do połączenia ostatnio, także jest dużo różnego rodzaju pomysłów. Pewnie jeszcze jakieś znacie, jak znacie, to podrzućcie w komentarzach, a my jedziemy dalej. Ostatnio ukazało się kilka nowych samochodów i kilka zdjęć samochodów i ja zaczynam od samochodu, który uwielbiam, od Miniaka, który będzie w nowej odsłonie. Podpatrzono Miniaka już w takiej docelowej wersji. Będzie wersja elektryczna, będzie wersja spalinowa. Przód wygląda dosyć podobnie. Oczywiście w wersji elektrycznej nie ma takiej atrapy chłodnicy, w sensie kratki nie ma, tylko to jest zamknięte, no ale tak jak to w elektrykach bywa. Natomiast tył to jest jakaś porażka. Kochałem tył Miniaka. Ludzie, co wyście zrobili z tym tyłem Miniaka? No,
No rzeczywiście, teraz jak mówisz o tym...
to się nie dzieje. No patrz, to jest to zdjęcie. To wiesz, jak wygląda?
Trochę...
Wygląda jak chiński samochód jakiś.
Tak. Rzeczywiście. Zresztą te zdjęcia zostały zrobione w Chinach, z tego co wiem, albo stamtąd wyciekły. Ja pamiętam pierwsze Mini, jakie wrażenie na mnie zrobiło w początku.
Klimek to pamięta powojenne <laughs> Mini, jak wchodziło do produkcji z zawiasami drzwi na zewnątrz.
Było. Pamiętam, że zawsze robiło na mnie gigantyczne wrażenie. Trochę nie kupuję tych pomysłów na Mini Coupe, trochę Countryman nie jest już tym, co uważam za rzeczywiście ducha Mini. Natomiast ten podstawowy samochód, nawet myślałem o tym, żeby sobie takie auto kupić.
Dobra, podoba się?
No nie, teraz jestem na nie. Teraz jestem na nie. Te światła z tyłu zaburzają to, co było najpiękniejsze, czyli tą brytyjską flagę wpisaną w reflektory w bardzo charakterystyczny sposób zbudowane.
No cudo, ale on został odelżony trochę wizualnie. Wygląda tak oczywiście świeżo i lekko, natomiast stracił właśnie tę swoją fajną pucołowatość. Wiecie, jak to jest. Czasami takie tutaj, jak się robią pucułki, to jest fajnie. I tak było z Miniakiem, a teraz zrobili go takiego... Jedziemy dalej. Byliśmy z Klimkiem na fajnej prezentacji Bronco, Forda Bronco, bo to już teraz jest wydzielone.
Mhm.
Takich trzech grajków <laughs> grało amerykańskie szlagiery. Jakoś wielkiego zainteresowania nie było, ale grali całkiem spoko. Natomiast <laughs> zainteresowanie było samym Bronco. Nie można liczyć na zbyt wiele w Polsce, w Europie, ale słuchajcie, pokazali tego Bronco, który wygląda naprawdę super i obaj z Klimkiem bardzo je lubimy i bardzo nam się podobało od samego początku. Szkoda, że w zieleni, a nie w pomarańczowym, bo moim zdaniem dużo lepiej wygląda. Silnik na przykład, <laughs> no to był inny Bronco.
Albo w białym, tak jak O.J. Simpson.
2,7 litra silnik, 350 chyba, 335 koni, V6, super, ale cena!
335 koni. Tak.
Cena!
Cena zwala z nóg, rzeczywiście, okej. Moje wrażenia. Ja w ogóle bardzo lubię Bronco. Lubię z seriali, lubię z filmów, lubię stare Bronco, które było przez 30 lat produkowane od 66 do 96 roku w 4 czy 5 generacjach. Ten nowy samochód bardzo, bardzo fajnie wygląda i rzeczywiście na zdjęciach jest mniejszy niż w rzeczywistości. To jest bardzo duża terenówka, porządna terenówka. W Stanach Zjednoczonych ma kilka wersji, 6-7 wersji, łącznie z wersją Raptor, czyli taką już najbardziej radykalną.
I w Europie będzie w bardzo limitowanej
Liczbie.
liczbie, w dwóch wersjach. Albo Outer Banks, takiej mniej terenowej, albo Badlands bardziej terenowej. Natomiast jest to rzeczywiście duży samochód. Ale powiedziałeś o cenach. 420 tysięcy złotych za tą wersję tańszą i za Badlands 440 tysięcy. To jest dużo. Rzeczywiście tam już nie za bardzo jest co dokupować do tych wersji, ponieważ one są dość ustawione tak, jak powinny być, czyli przede wszystkim jeżeli chodzi o mechanizmy różnicowe, o tryby jazdy i tak dalej, i tak dalej. Terenowo tam nie za bardzo
Reduktor.
jest co z tym zrobić, natomiast Amerykanie ciekawe, bo oni dopasowują gadżety do tego, więc jak ktoś już kupi Bronco, to będzie też niewolnikiem tych gadżetów, nie wiem, pokrowców, drzwi i tak dalej, i tak dalej.
Nie no. Ekstra. Kupicie furę za 440 tysięcy, żeby kupić sobie do tego fajny pokrowiec. No to tak nie idzie.
Ale ja byłem ostatnio na stronie i na przykład można sobie dokupić z czaszkami te nakrętki na wentyle.
Dobra. Jest... Mhm.
No, jest dużo takich rzeczy. Oni lubią takie rzeczy, <laughs> naprawdę.
To prawda, lubią. Ale słuchajcie, no stówę dopłacić do Jeepa Wranglera Unlimited, no nie wiem, no trzeba być już naprawdę takim mega fanatykiem Bronco, żeby się na coś takiego zdecydować.
Ale
Dodam tylko, że sztywny dach może być składany, drzwi mogą być zdejmowane, no wszystko tak jak trzeba i rzeczywiście wygląda ekstra.
można też dokupić takie specjalne drzwi, żeby zrobić z niego de facto kabrioleta, ale z takimi drzwiami, które jednak będą zapewniały trochę więcej bezpieczeństwa. To, co mnie zaskoczyło na tej prezentacji, to porównania z Jeepem. Bronco nie bało się tych porównań. Osoba prezentująca, czyli product manager od Forda, powiedział, że z tych podstawowych terenowych właściwości Bronco jest lepsze. Już nie mówię o tym, że ma dużo mocniejszy silnik i więcej momentu obrotowego.
A wiecie, co mówią w Jeepie? A w Jeepie <laughs> mówią, że oni są lepsi. Teraz trzeba pojechać, sprawdzić i jak porównamy sobie, to będziemy wiedzieli więcej w tej sprawie. Kolejny samochód, nie tyle, że się pokazał, ale znika. Uwaga, Volkswagen Golf. Volkswageni stwierdzili, że to jest ostatnia generacja Golfa. Nie wiadomo, co będzie dalej. Zareagują na potrzeby klientów. Świat się zmienia nie tylko pod kątem elektromobilności, ale też chęci posiadania samochodów, czyli no, ludzie się przesiadają na crossovery i na SUV-y. I takie zwykłe hatchbacki czy kombiaki, czy już o sedanach nie wspomnę, odchodzą w zapomnienie i Volkswagen po prostu nie wie, co się będzie <laughs> działo za jakiś czas, więc uznał, że to będzie ostatnia generacja Golfa, samochodu, który bardzo lubię.
Z silnikiem spalinowym ostatnia generacja, dlatego że ma się pojawić Golf z wersji elektrycznej mniej więcej 2026-2027 rok. Wówczas zgodnie z tym, co mówią w Volkswagenie, będzie sprawdzenie, jak się sytuacja ma.
Jest też wypowiedź szefa marki Volkswagen, Thomasa Schäfera, który mówi, ten segment, no możemy ubolewać, tak? Golf był przez 40 lat najlepiej sprzedającym się samochodem w Niemczech, w Europie, no takim królem kompaktów, ale ludzie nie chcą już tego typu samochodów. Wolą na przykład zbudowane na bazie kompaktów samochody typu SUV albo właśnie crossover.
W 2030 roku Volkswagen planuje, żeby udział samochodów elektrycznych w łącznej sprzedaży ma wynosić 80%. Czy tak będzie rzeczywiście? Jeszcze tego nie wiem. Na razie, ale poczekaj, na razie wszystkie siły zostały skierowane w stronę elektromobilności, ale w związku z tym dopiskiem w tych wytycznych Komisji Europejskiej i zatwierdzonych już przepisach, no mamy dopuszczone paliwa syntetyczne, więc może teraz zacznie się walka na innym froncie i tego stwierdzić nie możemy, jak to będzie wyglądać w najbliższych latach.
Ale nazwa Golf zostanie.
Wiemy za to, że jest potencjalnie polski samochód elektryczny, który może pojawić się na drogach i może się stać to zdecydowanie wcześniej niż ta cała heca z Izerą. Ja nie wierzę w Izerę, Klimek wierzy, zobaczymy jak będzie, przekonamy się. Natomiast Nysa, dostawczak, elektryczny, tam są prace bardzo, bardzo zaawansowane. Wszystko się dzieje we Wrocławiu. Pokazali tę Nysę na razie jeszcze nieobudowaną w sensie bez stylistyki na zewnątrz, ale już z całą technologią w środku na targach w Poznaniu i te Nysy są na etapie homologacji. I jest duża szansa, że Nysy w wersji elektrycznej pojawią się na naszych drogach.
Części ludzi kojarzy się Nysa dobrze, no bo to były, nie wiem, samochody dostawcze, które były w całej Polsce, a części myślę, że jak ktoś milicji tam nie za bardzo lubił, to może być różnie z tymi Nyskami.
W utworach muzycznych Nyski też się pojawiały i takie dosyć pejoratywne zabarwienie było tych tekstów.
Nyski, tak. Ale
No.
wystarczy policzyć i zrobiło to na przykład Volvo w przypadku samochodów dużych, w przypadku tirów, że elektromobilność w przypadku aut do pracy, dostawczych, tirów i tak dalej jest bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem pod warunkiem istnienia infrastruktury. Dlatego, że rzeczywiście taka Nyska, ona nie musi mieć gigantycznych zasięgów. To nie jest tak, że te samochody potrzebują gigantycznych zasięgów. Wyobraźcie sobie kuriera, który tak naprawdę operuje w jakimś tam regionie i on nie potrzebuje zrobić dziennie 300 kilometrów, robi tych kilometrów 30-40. Bez
Kurier 30 dziennie, no Klimciu, no gdzie?
kurier taki stał, oczywiście, że tak.
Tak? Słuchajcie, ja nie... Dobra, ekstra. Nie mam zielonego...
Albo na przykład, no nie wiem, masz zakład hydrauliczny, no jedziesz na robotę i wracasz.
Poczekaj. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, ile robią kurierzy dziennie kilometrów w dostawczakach. Napiszcie nam proszę, jeśli ktoś jest kurierem albo zna kuriera, jakie dystanse dziennie pokonuje kurier w dostawczaku. Bardzo, bardzo was proszę, bo jestem bardzo ciekawy, nie mam takiej wiedzy, a Może nam pomóc. Ja miałem ostatnio dostawczaka elektrycznego, Forda e-Transita i wyobraźcie sobie, że generalnie super, podobało mi się. No wielka fura, dlatego że ponad 5 metrów długości, ponad 2,5 wysokości, więc nie mogłem wjeżdżać do większości garaży. Spoko zużycie prądu, naprawdę zasięg był bardzo, bardzo zadowalający. Nie wiem, jak wygląda jazda przy pełnej ładowności, tam 3,5 tony, nie mam zielonego pojęcia, jak ten samochód się wtedy porusza, jakie jest zużycie prądu, bo chwilowo pod ręką nie miałem 3,5 tony, ale uwaga, w 5 dni zapłaciłem 2 mandaty, dzień po dniu, za złe parkowanie, bo tym cholerstwem nie da się <laughs> zaparkować i raz tam, no przyznaję się, tak, oczywiście, mój błąd, natomiast na przykład jeździłem po centrum Warszawy 35 minut, a do fryzjera jechałem <laughs> akurat i nie znalazłem miejsca i tak się przytuliłem gdzieś, wracam, stoją panowie, mówię, zdążyłem? No niestety, ale byli mili, opowiedziałem im o elektrycznym transicie i mi odpuścili, także dziękuwa.
W takim razie Nysa, jaki będzie zasięg?
Zanim Klimek znajdzie zasięg, masz, uwaga, 5, 4, nie, nie ma, dobra.
No właśnie. Nie. Nie, jeszcze nie.
To zasięgu jeszcze nie ma, <laughs> poczekamy na homologację. Ja jestem za, bardzo, bardzo się cieszę.
Jest, 250 km.
A zdążył w ostatniej chwili, to ten Transit też miał taki dosyć podobny, ale naprawdę nie było duże zużycie prądu przy oczywiście pustym samochodzie, a tam w środku można było boisko do koszykówki urządzić.
Tak myślałem.
Dobra, słuchajcie, jest jeszcze jeden samochód elektryczny, Lancia. Słuchajcie, Lancia wraca po raz 176, nowa odsłona Lancii. Pokazali taki fragment, który wygląda spektakularnie. Uwaga, z takim designem weneckich żaluzji. Oni potrafią to zrobić i potrafią zbudować emocje. To jest właśnie...
No, ale to też nawiązuje do rajdowych, wiadomo.
No tak, no oczywiście, że tak.
No.
Tylko ja już nie wierzę w Lancię. Przysięgam. Ja nie wiem, co mam sądzić o tej marce, która pojawia się i znika, pojawia się i znika. Ja po prostu już nie wierzę w ten pomysł.
To będzie oczywiście samochód elektryczny, to będzie też samochód, którego design i techniczne cechy będą przez następne 10 lat według szefa Lancii, czyli Luki Napolitano, będą we wszystkich Lanciach. Włosi cały czas wierzą w ten samochód, chociaż to już właściwie nie są Włosi, bo Lancia należy do Stellantisa. Ja tylko wiem, że Stellantis to nie jest firma, która ma 14 czy 16 marek samochodowych w sobie, która jest firmą sentymentalną. Oni jak coś nie idzie, to to ścinają i w ogóle nie mają sentymentów, więc wydaje mi się, że Lancia, tak patrzę trochę optymistycznie, że Lancia może być tym autem, które gdzieś pokaże ten włoskie spojrzenie na elektromobilność. Ale to tak trochę filozofuję. Ostatnie lata Lancii, ostatnie 10 czy 15 lat Lancii to jest zabijanie marki. Zabijanie marki takie...
No właśnie. I nagle wracają, hej, pokażemy wam coś nowego. Super, no nie kupuję tego, no po prostu niech oni, poczekaj.
No wiesz, a jak pomyślisz o Dacii, no Dacia też była Biedną, słabą marką, a Francuzi pomyśleli, że cała Europa, jeżeli dostanie tańszy i całkiem przyzwoity samochód, to uwierzy w tą Dacię. No i Dacia święci triumfy.
Ekstra. Ale oni na tę Dacię mieli super konkretny pomysł. Zrobimy samochód na bazie Renault, który jest najtańszym możliwym samochodem z użyciem tanich materiałów po to, żeby tę cenę obniżyć maksymalnie, żeby był przystępny dla jak największej liczby osób, zachowując technologię Renault, która jest ok.
Tanio i dobrze.
I to był konkretny pomysł. I oni to sukcesywnie budowali. A jaki jest pomysł na Lancię? Czy ktoś jest mi w stanie powiedzieć? Bo to jest notoryczne przywracanie marki bez kompletnie żadnego pomysłu. Zrobimy trochę luksusowo, a trochę nie. Jak to pozycjonować w stosunku do Alfy? No w ogóle jakiś kompletny, wiesz.
No tak, oni mają jeszcze te marki, które się wzajemnie zjadają.
Także
A w ogóle to, jeżeli już jest brak pomysłu na coś, to myślę, że jeszcze jeden samochód, o którym można powiedzieć, czyli będzie nowy Mitsubishi Colt. Mitsubishi ostatnio pokazało ASX-a, który jest bliźniakiem francuskich samochodów od...
Kadjara chyba, tak?
Tak.
No z przodu wygląda identiko.
Który jest bliźniakiem francuskich, no bo to jest jeden alians, tak? Czyli Nissan, Renault, Mitsubishi. Mitsubishi w tym aliansie miało pełnić rolę firmy, która będzie obecna w Azji Południowo-Wschodniej, głównie Wietnam, Indonezję i tak dalej. Tam oni naprawdę są silni, też w Japonii. A gdzieś tam Mitsubishi w Europie, czy na pewno jest potrzebne? No jednak dochodzą do wniosku, że ta różnorodność jest ważna i teraz będzie Colt pewnie na bazie małego samochodu Renault.
Mam nadzieję, że ten Colt będzie lepszy niż takie Mitsubishi Space Star, <laughs> które kiedyś zaprezentowali, bo najgorszym samochodem, jakim jechałem w ostatnich dwóch dekadach. Może Chevrolet Spark był jeszcze tylko gorszy, ale to Mitsubishi to było coś koszmarnego.
No to było porównywalne, tak, rzeczywiście.
Pamiętam wyprawę pod Zakopane, to trwało tydzień. Dobra, ważna wiadomość, dostaliśmy taki fajny raport od Seata, ale akurat to nie ma większego znaczenia, na temat przewożenia zwierzaków w samochodach i nie mówimy tutaj o rybkach czy tam żółwiach, tylko raczej mówimy o psach, kotach.
O futrzakach.
80% właścicieli przewozi swoje czworonogi, natomiast tylko 16% dba o to, żeby były w odpowiedni sposób zabezpieczone i przeprowadzono takie badania, które pokazują, że nawet takie lżejsze futrzaki, tam nie wiem, 3-5 kg, mogą być bardzo dużym zagrożeniem i dla pasażerów, no i oczywiście jeśli nie są zabezpieczone, to jakakolwiek kolizja dla nich może się też skończyć bardzo źle, więc zachęcamy was do tego, że jeśli przewozicie, żebyście sobie poszukali informacji na temat tego, jak zwierzaki bezpiecznie przewozić.
To nie są bardzo drogie rzeczy, a są w każdym sklepie, bardzo często są też robione przez producentów samochodowych gadżety dopasowane do aut, więc no tak, trzeba chyba o tym pomyśleć.
Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.